Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Adrian z kanału Theory sześćdziesiąt siedem. Dzisiejszy vlog, jak już widzicie, będzie poświęcony dwóm zagadnieniom. Po pierwsze, zagadnieniu iluzji, a po drugie zagadnieniu mentalizmu. Dlaczego? Ponieważ często, relatywnie często w, komen- w komentarzach, w wiadomościach prywatnych na Facebooku zadajecie mi pytania typu, co jest lepsze, mentalizm czy iluzja, co jest bardziej efektowne, to czy to, od czego łatwiej zacząć naukę, czego można się lepiej nauczyć, czy więcej pracy poświęcić temu czy temu, więc ja postaram się tak ogólnie, łapiąc wszystkie wspólne mianowniki tych wszystkich pytań, yy, odpowiedzieć na pytanie mentalizm czy iluzja. Czyli to pytanie jest nad wyraz rozbudowane. Wobec tego nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy. Oczywiście mówię, że wszystkie tutaj uwagi, wszystkie spostrzeżenia są wyłącznie subiektywne, są wyrażone przeze mnie. Ja jestem opiniotwórcą, więc nie możecie się nimi y, tak bardzo przejmować albo tak bardzo blisko ich imać. Po prostu musicie mieć otwarty umysł i wykluczyć albo nawet zaakceptować niektóre moje twierdzenia, no i niektóry, niektóre moje toki myśleniowe. Tak, to było bardzo ładne zdanie, szczególnie że toki myśleniowe zostało, zostały źle użyte w zdaniu. Dobra, także jedziemy. Y, Sobie zapisałem w notatkach, żeby rozpocząć od definicji tych właśnie mm, obydwu sztuk, nazwijmy to sztukami. Więc sztuka iluzji, czym jest? Według definicji z Wikipedii. Wiem, że ten portal może nie jest jak najbardziej, no nie jest dobrym źródłem wiedzy, bo tworzą go inni ludzie, jak wszystko tworzą inni ludzie. Jednak postanowiłem, że przytoczę właśnie definicję z tej strony. Więc zaczynamy. Sztuka iluzji jest to gałąź sztuki estradowej, w której środki wyrazu artystycznego tworzone są w oparciu o umiejętności wywoływania zjawisk pozornie sprzecznych z prawami fizyki przy, przy zastosowaniu różnorakich sposobów odwracania uwagi widzów od właściwych działań artysty, szczególnie poprzez zakłócanie logicznego wnioskowania sugerowanych przez artystę czynności. Definicja ta jest trochę pokrętna, jednak, oj, nie wiem, czy słyszycie tą piłę. Dobra, nieważne. Na dworze pies szczeka i piła gra. <laughs> Dobra, więc sztuka iluzji. Jest to gałąź sztuki estradowej, w której to wywołujemy jakieś, mm, jak to było nazwane? Zjawiska, o. Wywołujemy jakieś zjawiska, które są sprzeczne z racjonalnym myśleniem. Czyli im człowiek bardziej stara się, im widz bardziej stara się odgadnąć, w jaki sposób dana iluzja została zrobiona, tym dalej od rozwiązania teoretycznie jest. Ktoś taki mądry kiedyś powiedział. Ktoś właśnie tak kiedyś powiedział. No i ogólnie tutaj stosujemy w iluzji różnego rodzaju rekwizyty, stosujemy także mm, nasze umiejętności Mówię o umiejętnościach tutaj ręcznych. Autofokus jest. Dobra. Czyli tutaj umiejętności typowo manualne. Stosujemy co także? Stosujemy także proces odwrócenia uwagi, co też jest spotykane często, prawie zawsze w mentalizmie. No i ponadto, no ogólnie no to, to są takie podstawowe triki iluzjonistyczne, to wiecie, na czym polegają, więc nie muszę tutaj mówić. No chyba że jesteśmy w iluzji scenicznej, no to jakieś przepiłowanie kobiety na pół, albo tnięcie laserem, albo odłączenie sobie tułowia od nóg i tak dalej, i tak dalej. No to to są właśnie, to jest właśnie ta sztuka, ta gałąź iluzji, której nienawidzę. No ale tak czy siak, czym iluzja jest, już wiecie, a pewnie wiedzieliście już wcześniej. Natomiast teraz przytoczmy definicję mentalizmu. Jest to kategoria sztuki iluzji reprezentowana przez iluzjonistów mentalistów, umożliwiająca wywoływanie zjawisk pozornie nadprzyrodzonych, typu telepatia lub jasnowictwo. Nie ma związku z parapsychologią. Właśnie, mentalizm jest bardzo ciekawy. Mentalizm, od razu mówię, że ja jestem zwolennikiem mentalizmu, a nie iluzji. Dlaczego? To może zaraz o tym powiem. Natomiast mentalizm korzysta z wielu narzędzi, między innymi z psychologii. Posługuje się psychologią. Z psychologii tutaj można wyróżnić między innymi przekaz podprogowy, który niby nie istnieje, ale jednak istnieje. Nie ma dowodów za, nie ma dowodów przeciw. Szok. Korzystamy także tutaj mm, ogólnie z mechanizmów, które, z mechanizmów ludzkiej psychiki, które rządzą się swoimi prawami. Każdy psycholog je dobrze zna. Poza tym w mentalizmie korzystamy właśnie z procesów odwrócenia uwagi, z manipulacji widzem, z grą słowem, także z kotwiczeniem różnych stanów, z kotwiczeniem różnych zachowań i tak dalej, i tak dalej. Więc mentalizm jest dużo trudniejszy. Poza tym korzystamy także też z hipnozy. Niektórzy w hipnozę po prostu nie wierzą. Jednak to jest, nie jest kwestia wiary, tak jak napisałem gdzieś to na grupie mojej Teoretycy Teodora, serdecznie polecam. Tam są jakieś takie, jeśli zobaczycie jakąś rzewną dyskusję, to możecie dać lajka pod moim komentarzem, żebym wyszedł na mądrzejszego niż inni. Oczywiście żartowałem, bo jeśli nie mam racji, to nie możecie dać lajka. Natomiast y, chodzi mi o to, że z hipnozy też korzystają mentaliści. Z N L P niektórzy też korzystają, niektóre techniki N L P są potwierdzone naukowo, niektóre nie są, więc też ciężko tutaj mówić o stuprocentowej skuteczności danej techniki w przypadku mentalizmu. Często z mentalizmem jest też tak, że nie zawsze dany trik mentalistyczny nam wychodzi. Natomiast w przypadku iluzji zawsze nam wyjdzie, kiedy jesteśmy dobrze przygotowani. Kiedy jesteśmy źle przygotowani, no to nam nie wyjdzie. A w mentalizmie nawet jak jesteśmy dobrze przygotowani, no to zawsze może wyjść coś nie tak. Dlatego trzeba być naprawdę bardzo dobrze przygotowanym, żeby dany trik wyszedł.
Dobra. Wobec tego tak przybliżyłem Wam chyba definicję zarówno mentalizmu, jak i iluzji. Więc teraz nasuwa się pytanie, co jest łatwiejsze? Albo może co jest, co jest przystępniejsze? Otóż spójrzcie na, yy, na telewizję, tak, na programy telewizyjne iluzjonistów i mentalistów. Mentalistów. Macie to? Mhm. No i teraz możemy sobie wymienić na palcach jednej ręki programy mentalistów, bo to będzie program Keitha Barry'ego, Magia Umysłu, no i Trick of... No i tam Derrena Browna, tam było pełno tych programów, jednak w naszej polskiej telewizji nie były wszystkie transmitowane. Zgadza się? Zgadza się. To są chyba dwa programy. Nie wiem, czy nie było programu Uri Gellera. Nie wiem, Uriego Gellera? To się odmienia? Chyba tak, chociaż nie wiem, jak to jest z tymi nazwiskami, z imionami. Dobra, nieważne. W każdym razie wydaje mi się, że kiedyś na Discovery był jakiś jego program, ale być może się mylę. A poza tym był i tak jednoodcinkowy, jeśli dobrze pamiętam, ale może się mylę. Wobec tego widzicie, tych programów mentalistycznych jest naprawdę bardzo mało. Jeśli znacie jeszcze jakiś, który był transmitowany w telewizji, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, bo pewnie coś przeoczyłem. No, na pewno coś przeoczyłem, no bo człowiek nie jest w stanie posiadać wiedzy z zakresu, jednego z zakresu takiej pełnej, maksymalnej, stuprocentowej wiedzy. Dobra. Natomiast programy iluzjonistów są, zdarzają się dosyć często. Przykładami są Dynamo, Więcej niż magia, Troy, Potęga Magii, to wszystko było na Discovery. Poza tym był David Blaine, Beyond Magic, bodajże tak się nazywał program. Criss Angel, Mind Freak, też było w telewizji polskiej. Kiedyś był David Copperfield, były takie show, w którym to duchy latały, to było na Polsacie. Kiedy to było? To było dwadzieścia lat temu chyba, nie no, z piętnaście. piętnaście lat temu, bo ja to pamiętam, to musiało być piętnaście lat temu. To było super. I właśnie od tego momentu znienawidziłem iluzję sceniczną, bo się bałem duchów. Natomiast to już mamy takie podstawowe programy. No jeszcze było tam kilka innych, nawet polscy iluzjoniści teraz coś próbowali tam na Polsat Play bodajże. Teraz będzie w T V P, chyba Just Eddie Show, jeśli się nie mylę, znowu, ale chyba się nie mylę. Więc tych iluzjonistycznych programów jest naprawdę dużo, natomiast mentalistycznych jest dużo mniej. Tak samo ja znam więcej iluzjonistów, a mniej mentalistów. Dlaczego? No bo to jest z reguły trudniejsze. Żeby być mentalistą, trzeba tam mieć duży obraz, duży zakres tej wiedzy. Trzeba naczytać się trochę tych książek, no chyba że jest się tak zwanym mentalizmo, mentalistą krótkodystansowym. Wtedy to wystarczy tam się nauczyć kilku efektów, może kupić sobie nawet kilka rekwizytów mentalistycznych, porobić sztuczki, no i tyle, koniec. Dalej się kariera nie rozwinie. Ale żeby osiągnąć coś więcej, no trzeba zdecydowanie poczytać tych trochę, trochę tych książek, chociażby tam trochę Corindy, yy, trochę Derrena Browna, trochę jakichś psychologicznych artykułów, może charakterów, No nie wiem, naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo, więc żeby być dobrym mentalistą, trzeba mieć tą wiedzę. Natomiast jeśli chodzi o iluzję, w moim odczuciu tak jest, że wystarczy sobie kupić efekt iluzjonistyczny albo nauczyć jakiejś sztuczki, no i nawet nie należy się wypowiadać w dość, nie wiem, mm, w jakiś seraficzny sposób, tylko wystarczy to mówić, no tak, weź, trzymaj, wybierz kartę, albo patrz, uważaj, przesuń się. A w mentalizmie ten kontakt z widzem, zarówno wzrokowy, jak i taki typowo słowny, taki lingwistyczny, musi być zdecydowanie nawiązany. Po tym poznaje się dobrego mentalisty, jeśli on potrafi się dobrze wysłowić. <clears throat> Ja do tego cały czas dążę, cały czas mi nie wychodzi, ale przynajmniej się staram. Natomiast y, ostatnim pytaniem, które jest chyba najciekawsze, co jest efektowniejsze dla Polaka, dla naszego rodaka? Otóż y, w moim odczuciu, y, kiedy tak pytam po znajomych i tak dalej, no to mam wrażenie, że jednak iluzja zajmuje pierwsze miejsce. Czyli iluzja jest zdecydowanie wyżej niż mentalizm. Dlaczego? Triki iluzjonistyczne są zdecydowanie bardziej efektowne. O co mi chodzi? Na przykład trzymamy kartę, czwórkę trefl, robimy tak i ona się jakoś tam magicznie tak powoli może zmienia w dwójkę kier. Niech będzie. No i co? No i widz jest w szoku, jak to się mogło zmienić? To jest magia. Natomiast jeśli zrobimy coś takiego, że podejdziemy do jakiegoś widza, do spektatora, no i spytamy, pomyśl o swoim ulubionym filmie. Mhm, myśl o nim intensywnie, wyobraź sobie ulubioną scenę, właśnie tak, wyobraź sobie teraz tę scenę na białym ekranie. Mhm, dobra, pomyśl, czy główni bohaterowie są? Czy jest kilku głównych bohaterów? Czy jest może jeden główny bohater, wokół którego toczy się, kręci się cała fabuła? Myśl o tym intensywnie, myśl, mhm, mhm, widzę, aha, dobra, to jest Noc w muzeum. Pewnie nikt z Was nie pomyślał teraz o tym filmie, ale o to chodzi w, men- w mentalizmie. No i wtedy ta osoba myśli, a przecież tych filmów nie jest tak dużo, a wiadomo, tam yy, Skazani na Shawshank, yy, Forrest Gump, Titanic, yy, Shrek i Nie ma mocniej, to są takie tytuły, takie tak zwane must watche, które każdy oglądał, więc na pewno on to zgadł w ten sposób, więc miał jakieś tam prawdopodobieństwo. Natomiast jak ta karta się zmieniła tak nagle? No i właśnie chyba to jest najgorsze. Nie wiem, czy to tylko jest taką tendencją u naszych rodaków, czy jest też gdzieś indziej taka tendencja. Natomiast zauważyłem to właśnie w naszym kraju coś takiego, że bardziej za iluzją się stawiają wszyscy, a za mentalizmem raczej nie. Mentalizm jest raczej skierowany do osób, nie wiem, być może trochę starszych, trochę bardziej doświadczonych, a być może też do osób inteligentniejszych. Nie wiem, by, bym musiał zrobić badania, które by potwierdziły tą moją teorię. Jednak <clears throat> właśnie w ten sposób y, to widzę na dzień dzisiejszy. No i może na koniec przejdźmy do podsumowania, jak to w każdym vlogu powinno się robić i w każdej wypowiedzi. Mentalizm czy iluzja? Mam postawione pytanie w ten sposób. Moim zdaniem mentalizm stawiam dużo wyżej, iluzję stawiam troszkę niżej. Mm, no tak, tak już jest po prostu. Wydaje mi się, że mentalizm jest jakoś pilniej strzeżony, ciężej znaleźć triki Derrena Browna, Keitha Barry'ego z jakichś tam ich programów, dlatego że mm, One są pilnie strzeżone i mentalizm nie jest tak dostrzegany. Ciężko wytłumaczyć efekty mentalistyczne na chłopski rozum, natomiast iluzjonistyczne już łatwiej, jednak współczesne iluzje no, dają nawet mi dużo do myślenia czasem. Czasem głowię się nad jednym trikiem tam przez, nie wiem, pięćdziesiąt godzin, czyli tam przez dwa dni. Mhm. Tak mi się właśnie wydaje, że tak jest. Więc ja mentalizm stawiam zdecydowanie wyżej, iluzję stawiam trochę niżej, jednak no, iluzja jest też jakąś tam sztuką, z której ja korzystam, ale najczęściej kiedy mam jakiś występ sceniczny, to właśnie korzystam z mentalizmu, no a nie z iluzji. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeśli macie inne zdanie bądź podobne, napiszcie koniecznie w komentarzach, tam możemy trochę podyskutować. Ja zawsze lubię tam z Wami powymieniać się poglądami, powymieniać się zdaniami, no bo każde zdanie ma inne i każdy ma prawo do tego, żeby zdanie mieć inne. Ja tylko mówię, jak jest w moim odczuciu. Także to już koniec. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej filmów, a także subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie, bo ostatnio ten współczynnik subskrypcji diametralnie spada, czyli kręciliśmy sto pięćdziesiąt subskrypcji, przez wakacje kręciliśmy tam pięćset subskrypcji miesięcznie, teraz było sto pięćdziesiąt ostatnio, natomiast w tym momencie, na dzień dzisiejszy, to jest sto subskrypcji, więc spadamy. Chociaż mimo to, że grudzień jest takim miesiącem, w którym ta oglądalność powinna rosnąć, natomiast wyświetlenia rosną, a subskrypcje, tak, znaczy ten współczynnik, ten ilość subskrypcji na miesiąc zdecydowanie się zniża. Nie wiem, czemu tak jest, natomiast możecie zachęcić znajomych, a także udostępnić ten film, aby pochwalić się, jakich to fajnych youtuberów oglądacie. Dobra, trochę się zagadałem, to już trzynaście minut na moim dyktafonie. Cześć!